Siema, ziomaleczki, ziomale, witam XaNToRa na kanale na Wiejskim Życiu nad Morzem. I pierwsza odpowiedź, czemu znowu bez kamerki? No bo jest po godzinie 21, przygasiłem sobie światło, przygasiłem sobie ekran monitora już i jest późno. Dobra, druga rzecz, w tym filmie chcę zrobić porządki na farmie, czyli nie wiem, ogólnie ogarnąć te mieszkanie Darka, które jest normalnie straszny bajzel, i usunąć wszystkie drzewa, które tutaj są, schować do domku drzewek. Dobra, i kolejna rzecz, nie bez paniki, kochani widzowie, ale naprawdę nagram filmik o tych kwiatkach. Kombo mi postawił kwiatka, Peter też mi postawił kwiatka i pomimo, że te kwiatki już dojrzały prawie całkiem, tu nawet już dojrzał całkiem, to ja ich nie skrzyżuję, przyjdę odwiedzić na filmie. Tak więc bez paniki zrobię to. To nie jest film, żebym robił teraz śmigłowiec, wiem, czekał śmigłowiec. Tu są ważniejsze rzeczy. Czeka też łowienie rybek, wysyłanie dwugodzinnych prezentów, ale tutaj właśnie chciałem ogarnąć te drzewka. Dobra, pierwsze to sobie przejdę w taki widok i dam drzewo oliwkowe tutaj. I to mnie zastanawia, czy pochowam drzewa, czy też pochowam motylki. Ale przecież no tak, tu się idzie do tego budynku i się pochowają tylko drzewa. No tak, zapomniałem. I ciekawe, czy będę miał miejsce na wszystkie drzewa tutaj. To jest pokój 24, a mam pokojów 37. Dobra. No to się zabieram za chowanie tych drzew i czy wszystko się zmieści. Bo to jest po aktualizacji wujka. Aha, dobra. Zebrało się drzewo, bo było dojrzałe już. Zdziwiłem się. Co się dzieje? Zmartwionego wujka, tak? No i pięknie. Pokój 30, pokój 31, 32, pokojów mam 37.
No ja myślę na oko, że starczy miejsca i na spokojnie jeszcze zostanie. Nieszczęsna właśnie parada mi tutaj wchodzi w paradę. Niestety nie podoba mi się, że te drzewa tutaj są w tym miejscu i to właśnie z tego względu właśnie między innymi to modernizuję. Fajnie. 35 pokój, 36, 37 nie jest nawet zapełniony cały, a więc jest miejsce, fajnie. I teraz sobie zrobię ten widok, fajny, i sobie te domki dla motyli tutaj właśnie skompresuję. I będzie można postawić grządki. Czy coś tu już nie potrzeba tego stawiać między drzewami. Fajnie. Może nawet bardziej w kwadrat bym to ułożył. Jakby się dało. O, tu jest krótszy. A bo to jest ul. To jest ul. Nawet nie wiedziałem, że tu mam ul. Ale ul, który zbiera chyba ten plon z tych, nie? Z kwiatków. Ale to jest ul, tak więc jego miejsce jest tutaj. Tutaj jest tylko miejsce na motylki. I fajno. Fajna sprawa. Aktualizacja zmartwionego wujka mi się właśnie tak spodobała, że tak można zrobić. Fajnie. I czy to będzie możliwe jeszcze tutaj przesunąć? No tak. Sobie można tutaj dwa i tutaj jeden. Bardziej to przypomina kwadrat. No i fajnie, no. Tu by się przydało po prostu nawieść ten jakun, żeby to wyglądało po ludzku, żebym mógł sobie dorobić grządeczki.
Tak. Żeby chociaż ten kawałek wyglądał do ustawienia grządek. Fajnie. I super. Tak. O. Dwuklikiem chciałem. Dwuklikiem da się, ale trójklikiem już nie bardzo, tylko trzeba dobrze trafić tym dwuklikiem w myszce, żeby to zrobić. No i jest trochę więcej grządek tutaj ogarnięte. Tak to wygląda. No i teraz Darek. Darek to jest więcej roboty. Tak, ja sobie tutaj w tej chwili robię wodorosty, to jest dużo roboty, ale chcę mieć glinki algowej 1000. Też tak właśnie doszedłem do tego, że mam... No już teraz zużyłem trochę, ale perły też sobie robię do 1000 i tak jak mi ubędzie, to znowu sobie dorobię do 1000. No i Darek. Dobra. Jak to się wchodziło w Darku? Tutaj... Gdzie to się chowało? Ja się zawsze zapominam, jak to się robi u Darka. Tu się wchodziło w... O, tak. Dobrze chowam? Tak. Wszystko pochować. To jest podstawa. Nie ma sensu, co się... A, czekaj ta, czekaj ta. Bo ja tutaj chyba nie zarejestrowałem z ostatniej misji jeszcze tej lampy meduzy. Tak więc pięknie zarejestruję i... Czyżbym... Nie, to już zdobyłem. To nie pamiętam, z czego to jest ta lampa meduza. Dobra. I trzeba to wszystko pochować. No naprawdę dużo roboty z pochowaniem tego, a to jest dopiero jedno piętro. A więc sporo tego jest. Już pochowałem wszystko. Nie, tej szafy nie mogę. To jest szafa do przebierania, niech ona tutaj będzie. Może niech będzie tu, o. Dobra. Ale to też mogę pochować. Czy tą ta... Co to jest w ogóle? Okno, drzwi, nie mogę tego schować. Dobra. Albo tapeta nałożona jedna taka. Dobra, teraz tu. I tu też wszystko pochować. Masakra.
Bo jak się tego wszystkiego nie pochowa, to się tego nie ogarnie tak, jak się to chce zrobić. Masakra, a to się tak nazbierało tych śmieci, to i tak nie było wszystko wyciągnięte. Dobra, teraz tak. To jest dół, tak? No, wezmę tą szafę jeszcze, dam w rogu. Niech ona będzie sobie w rogu. Nie wiem, czemu ona była na środku. I tak. To jest dół. Ja już nie wiem, czy to jest dół. To jest chyba dół. A to jest góra. Tak, to jest dół. Dobra, to zaczniemy od dołu. I teraz przechodzimy do domku mebli. I tu teraz jest podstawa taka, że może być 17 krzesełek. Krzesełka od najwyższego poziomu. Czyli co daje... Oczywiście przechodzę do magazynu mebli, nie? Krzesełka, 17 krzesełek. I patrzę, co daje najwięcej punktów. To daje 5, 5, 5, 5, 10. To daje 10. Pyk. Pyk. 10 punktów. To daje 10. Ja nie patrzę, żeby było ładnie. Ja patrzę, żeby było po prostu postawione. Ja nie bawię się w piękny wygląd farmy. Nie pierdzielę się w coś takiego. O! Tu są nawet dwa fotele, które dają po 15 punktów. Bardzo dobre. Czyli kino ustawiam. Tak. Co tam jeszcze jest? Te dają po 10 punktów. Ja muszę zobaczyć, czy jakiś nie ma, co dają po 15. Szkoda, że to nie jest posegregowane od najwięcej dające punkty, ale nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Tam jeszcze widziałem dwa takie fotele, które dają po 10 punktów. Pyk, pyk. 10 punktów i to jest dopiero 7. 7 na 17. Tak, 7 krzesełek na 17. Tu już są, nie ma takich, co dają po 10 punktów. Nie, tu jeszcze jest sofa. Sofa, która daje 10 punktów, też ósma. Pięknie. I tutaj już rzeczy, które dają maksymalnie 5 punktów. Dobra. To tylko jedna rzecz. Owca 5 punktów daje. Pyk. 10. To dam 10 punktów. 5 punktów znaczy się. To daje 5 punktów. Pięknie.
To 5 punktów. Ładnie. I kolejna rzecz. Może będę stawiał szybciej, po prostu domyślnie tak jak mi stawia. Jeszcze dwie rzeczy za 5 punktów. No tak trochę źle stawia. Dobra. I jest 17. Tutaj 6 stołów. Trzeba popatrzeć, jakie są stoły. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Najlepsze dają 10. Dobra. To taki stół. Ten stół daje 10. I trzeba za każdym razem przełączać na stoły. Ten stół daje 10. Rybik, stołek daje 10. Jeszcze dwa stoły. To jeszcze jeden. Już nie ma takiego, który daje 10. Czyli postawić taki, który daje 5. Pięknie. Szafy. <clears throat> Zaliczone są dwie, bo są obowiązkowe. Nie da się ich schować. I kolejna rzecz, które dają najwięcej punktów. Tutaj jest szafka, która daje 15. I aż 10 szaf, masakra. Ale tak, trzeba szybko spojrzeć, dają po 5 punktów, czyli szybko stawiać pięciopunktowe szafy. Akurat zostały dwie pięciopunktowe, tak więc fajnie. I ostatnia szafa. Super, komplet. Teraz i łóżka. Widzę łóżko za 15, drugie łóżko za 15, trzecie łóżko za 15. Fajnie. Jedno łóżeczko za 15. Drugie łóżeczko za 15. Trzecie łóżeczko za 15. I ostatnie, czwarte łóżeczko za 15. Super. I kolejna rzecz. Garnki jakieś. Dobra, mam tylko dwa Nie, to jest kuchenki jakieś. Kuchenki, takie rzeczy. Mam tylko dwie za 10 punktów.
Dobra. I tutaj jest limit 6, a mam mało tych rzeczy. Czyli tutaj już trzeba postawić te gorsze. I jeszcze nie mam jednego garnka. Można by kupić kiedyś za dukaty. Tutaj jest kibelki. Limit 6 kibelków. Kibelek za 15. Kibelek za 10. To jest pralka, nie kibelek. To chodzi o łazienkę ogólnie. Tu jest za 5. Jeszcze 2. Kosz na pranie. I to pięknie. I to jest limit wykorzystany 6. Tu jest 10. Okna. Okna to raczej na ścianach, nie? I są najlepsze za 5 punktów. Dobra. No to go. Okno za 5. Wieniec za 5. Lampa za 5. Kinkiet. I tutaj dwa kinkieciki. Pięknie. Czy jest coś po 2? Żeby tak postawić? Za 5. No trochę tego, nie, tego mam 1 na 2, ale tylko jeden. <laughs> Nie, są pojedyncze rzeczy za 5. Dobra. To stawiam. Jeszcze 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Naśmieciłem na parterze. A co z tym dołem? Tu nie ma limitu. I to nie ma limitu, ale nie daje punktów. Dobra. I co teraz z tą górą? Czy na górze też mogę postawić za punkty? No właśnie. Zobaczmy. Akurat zamulił mi trochę internet. I tak. <laughs> Ale to fajnie, bo będę mógł sobie stawiać. Będę mógł sobie stawiać na piętrze bez problemu. Dół zawaliłem i tutaj, a tutaj mam jaskinię samotności. Super, podoba mi się. Podoba mi się. No ale to jest... Co tam, kurde, co ja się będę przejmował? Będzie beka, jak będą streamy, nie? No.
To się już pięknie zarejestrowało. Tutaj ploniki jeszcze trochę. A dobra, niech będę sobie robił teraz te przedgrzebki do 1000. No i oczywiście tak, farma ogarnięta, tak jak chciałem. Elegancko. Tutaj już kolejna podstawa do konkursu piękności się szykuje. No i... Aha, co z tą oliwką? Ona mi nie pasowała bardzo, bo kolidowała z domem Darka do strzelania. Ja bym sobie tą oliwkę dał, no może gdzieś tutaj koło tej alpaki. I tutaj nie będzie mi ta oliwka kolidować, a w zasadzie tudzież aczkolwiek owszem, ja strzelam tylko w oliwkę ostatnio, bo to jest jedyna rzecz, którą robię w technologii. Nic innego nie robię w technologii z drzew, bo już mam to wszystko wymaksowane i super. Fajno. Tu chyba nie będzie mi w niczym to przeszkadzało, w żadnym magazynie, nic. O właśnie. Nie, na szczęście magazyn się nie klika. To dobrze. Za 5 energii farmią sobie strzelę w tą oliwkę. No. Dobra. No to fajnie. Tyle, kochani widzowie. Super. Cieszę, że się udał film. Oczywiście przypominam, że w następnym filmie oczywiście odwiedzę tych widzów Combo i Peter. Tylko nie chciałem robić tego w jednym filmie, tego wszystkiego. I oczywiście dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał i zapraszam do zasubskrybowania, zostawienia łapeczki pod filmem i trzymajcie się. Pozdrawiam, papa. Pa. Tu, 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 tu. Cześć, na razie, pa, pa.